Witam kochani serdecznie, Mati Kasny z tej strony i znajdujemy się w Darłowie. Mamy listopad 29 2022 i tutaj jest wyjście do portu. Jak widzimy, woda spokojna. Powiedzcie mi tutaj, drodzy widzowie, co sądzicie o Marina Royal, która została tutaj wybudowana w porcie. Ja myślę, że strasznie zaburza to widok, a tam jeszcze zostanie wybudowany trzeci budynek. I co sądzicie o tym? Bo ja myślę, że to jest takie, no nie wiem, nietaktowne, o. Jakieś tam pół kilometra albo gdzieś tam na brzegu, ale tutaj w porcie ten widok, wiadomo, że inwestor jak najbardziej zarobi, ale czy to jest atrakcyjne? Dla zwiedzających, dla turystów? Dla przyjeżdżających w wakacje? Ciężko powiedzieć. Jak widzimy, morze w ogóle nie wzburzone, delikatne fale, temperatura 3 stopnie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jakiegoś miłego komentarza.